Siemaneczko, ziomeczki, witam was serdecznie w...
Wojteczku, co robisz?
Nic.
Są twoje żelki.
No dobra, dzięki. Dzisiaj nakręcimy vloga. Słuchajcie, jak to na vlogach. Opowiadam sobie. Dzisiaj opowiem o swoim dniu. Jak to zrobiła Alicja Kowalska. Tylko ona to jakoś nazwała, nie pamiętam jak. Dobra, słuchajcie, ziomy. Tak, ja dzisiaj dzień zacząłem tak, że... Jak ja zacząłem dzień? Ja zacząłem tak dzień, że... Czekajcie. Poszłem... Budziłem się chyba o 10. 11. Poszłem na podwórko. Wczoraj zapomniałem wrzucić Water Challenge i vloga, więc wrzuciłem. Potem poszłem na plac zabaw, bawiłem się z małą kuzynką, rozrabiaką. Co ja zrobiłem jeszcze? Zjadłem śniadanie. Na śniadanie miałem, czekajcie, co ja miałem na śniadanie? Na śniadanie miałem kanapkę z pasztetem. Tak, i czekajcie, co ja miałem jeszcze? I muszę wam coś powiedzieć, za chwilę będzie Kto pytania błądzi. Słuchajcie, to będzie trzeci odcinek. Na Facebooku wrzuciłem Kto pytania błądzi. Jeśli będzie... Ciocia Ola mnie nachodzi. Jeśli będzie właśnie 100 wyświetleń, czy nie wiem, 1000, to robię challenge, jakiego chcecie, banan, Sprite, wszystko. Będzie niedługo pianki challenge. Będzie Tabasco wasabi challenge. Się pojawi dopiero w poniedziałek, niestety. A we wtorek się pojawi już FIFA Minecraft. A tak to teraz vlogi. I kto pyta nie boi, też będą się pojawiać. Okazuje się, że będą bardzo często te odcinki. Bo lubię.
No więc w sumie to na razie na dzisiaj to tyle. Żegnam was, ziomeczki. A będzie dzisiaj gra chyba na komputerze, więc pod nim musi być dużo lajków. Więc teraz żegnam was serdecznie. To był taki krótki blog. Pozdrawiam Alicję Kowalską, Filipa Aleksanderkę, Kaspra Górala. Znowu, bo bym robił challenge, więc wolę nie. I pozdrawiam ich. No i w sumie narazka. Żegnam was. Siema.